Cześć, a dziś kolejny filmik z serii Farbujemy. Nie wiem dokładnie, kiedy wrzucę ten film, ale od ostatniego farbowania minął dokładnie miesiąc. Dla tych, co nie oglądali poprzedniego filmiku, to ostatnim razem farbowałam włosy farbą Olia o numerze osiem trzynaście, czyli popielate złoto, e, czyli beż. Wyszło to, co mam na głowie. Po miesiącu odrost wygląda tak. Powiem Wam szczerze, że jestem zadowolona z tego koloru. Tak naprawdę na początku może tak byłam tak średnio nastawiona, bo wyszło mi praktycznie to samo, co miałam wcześniej. No ale co miało wyjść, jak ja tak naprawdę cały czas robię beże, nakładam beże. I mówiłam Wam też, że chcę nałożyć sobie o trochę ciemniejszy kolor, czyli mówiłam Wam, że to będzie Olia siedem trzynaście, dlatego że nie chcę tak często farbować włosów i chcę, żeby się bardziej zrównał ten kolor z moimi odrostami. I słuchajcie, znowu naoglądałam się blogów e, i zobaczyłam, że ta Olia siedem trzynaście potrafi wyjść różnie. U jednych wychodzi w miarę jasno, u innych ciem-, dosyć ciemno, w sensie jest to taki naprawdę ciemny blond. I trochę się wystraszyłam, bo ja nie po to robiłam dekoloryzację, żeby sobie tak mocno teraz te włosy przyciemnić. I trochę się wystraszyłam, dlatego kupiłam znowu poziom ósmy. Tym razem, słuchajcie, jest to Loreal i to jest osiem jeden, czyli to jest e, jasny blond popielaty. Duże prawdopodobieństwo, że wyjdzie mi zielony, no ale nic, spróbujmy. Chcę, aby te włosy były delikatnie bardziej szare, to też może wtedy ten odrost, słuchajcie, nie będzie tak się rzucał w oczy, dlatego że on jest w odcieniu zimnym, moje włosy są teraz pół na pół, więc jak je może jeszcze trochę schłodzę, to, to, to będzie to się lepiej prezentowało. E, tak jak Wam wcześniej mówiłam, e, mam nadzieję w ogóle, że ta farba mi za bardzo nie rozjaśni tych włosów, dlatego że no, poziom ósmy już może rozjaśniać. Ta podobno ma wodę szóstkę, gdzieś wyczytałam, więc no, powinno być ok, powinno być mniej więcej tak jak mam teraz, tylko ten odcień inny. Ja Wam też chyba wspominałam, że ja tak średnio się czuję bez, mm, bez odrostów, dlatego że ja miałam przez praktycznie całe życie ciemne włosy, farbowałam na ciemny brąz i jak mam zafarbowane takie świeże przez pierwszy tydzień włosy, to słuchajcie, tak się dziwnie łyso czuję, bo jak wezmę te włosy do tyłu, to wiecie, rozumiecie, no jak są odrosty, to jednak jest trochę ciemniej przy twarzy, a bez odrostów to taki jest, wiecie, szok, taka rozmyta się czuję. No ale słuchajcie, zobaczymy. Mam nadzieję, że ten kolor wyjdzie fajny. Będzie kilka wejść, tak standardowo jak ostatnio. Zobaczycie mnie z farbą na włosach, mokre włosy i włosy po wysuszeniu, po wysuszeniu. Także do zobaczenia za chwilę. I tak wygląda nałożona farba. Słuchajcie, mam ją na włosach jakieś dziesięć minut. Przez cały czas była jasna, dopiero przed chwilą tak przyciemniała. Jeśli chodzi o sam e, kolor teraz, to jest na pewno inny niż poprzednia farba. Poprzednia ta Olia, ona była bardziej taka mm, taka zielonkawo-bura. Tutaj natomiast jest typowo szary kolor, zresztą nie wiem czy... Hmm, no ja to bardzo dobrze tutaj widzę, to jest taki typowo sza-, szary odcień. Jeśli faktycznie będzie taka na włosach, to będzie naprawdę ekstra, zobaczymy. Ym, Co do samej farby, to było jej dosyć dużo, starczyła tak naprawdę na całe włosy. No wiadomo, jakby jej było jeszcze z dwadzieścia mililitrów więcej, to, to nikt by się nie obraził. Było też takie serum ochronne, którym s-, którym smarujemy włosy przed farbowaniem. Jeśli chodzi o zapach, to nie są tak intensywne jak innych farb, także taki, do, taki całkiem spoko. No i słuchajcie, zobaczymy. Na razie wygląda w miarę ok. Ciemno, ale w miarę ok, także za jakieś dwadzieścia minut idę ją spłukać i wrócę do Was się pokazać, jak wygląda na mokrych włosach. I tak wyglądają mokre włosy. E, jak widać, ona ma inny odcień niż, e, ostatnia farba. Na pewno te włosy są takie delikatnie ciemniejsze i, i mają taki zimniejszy odcień. Jeśli chodzi o odrosty, to zobaczcie, pokryła całkowicie, nic nie widać, ale słuchajcie, nie jest taka jasna jak tamta. Widać, że jest inna, z tym, że y, zimne odcienie szybko się wypłukują, więc podejrzewam, że jeżeli po wysuszeniu fak-, po wysuszeniu faktycznie będzie jakiś zimny odcień na włosach, to pewnie po paru myciach zejdzie, ale na razie jest całkiem ok. Nie jest podobna do poprzedniej farby, więc no zobaczymy, jak będzie wyglądała po wysuszeniu. Także idę suszyć włosy i zaraz do Was wracam.
I to już moje ostatnie.
Wejście, słuchajcie, tak wyglądają włosy, e, po wysuszeniu. Jeśli chodzi o sam kolor, sam w sobie, to słuchajcie, jest on na pewno bardziej naturalny niż poprzednia farba, dlatego że ma domieszkę tego szarego, e, koloru, co na pewno widać. Mm, nie wiem, czy tam, ale ja to widzę na pewno. E, włosy są mięciutkie, świecące, nie wypadły mi jakoś specjalnie przy, przy płukaniu, bo czasami niektóre farby to powodują, że jak się płucze tą farbę, to, to włosy wypadają. Tutaj na razie jest ok, kolor rozłożył się równomiernie, bo tak jak mówię, tam było mm, tej farby tak na styk, no starczyło, ale no mogło być troszeczkę więcej, także na takie włosy jak ja mam, e, no jest ok, tylko że ja mam też grube włosy, więc to też weźcie pod uwagę, jak ktoś ma cieńsze, to na luzie starczy. E, nie wiem, słuchajcie, no kolor wygląda tak jak widzicie, mi się bardzo podoba. To jest chyba najbardziej naturalny blond, jaki do tej pory udało mi się, y, uzyskać na włosach, także jestem bardzo zadowolona. Jeżeli ten, taka, ta szara poświata nie zejdzie i taka zostanie, to kto wie, czy kolejnym razem mm, znowu nie będę farbowała y, tą samą farbą, ale to zobaczymy. Będę szukała jakby co dalej popielu, bo powiem Wam szczerze, że wszyscy mnie ostrzegali, żeby nie robić popielem, bo będzie, będą zielone włosy albo burę. No ja takiego efektu nie widzę. Te włosy są naturalne, tylko mają delikatnie taki, taki, taką poświatę szarą, więc no ja jestem naprawdę zachwycona. Powiem Wam tylko jeszcze o cenie. Ja za tą farbę dałam dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt u siebie tutaj w takiej e, mojej drogerii.
Jeżeli chodzi o Rossmann, to ona, z tego co pamiętam, gdzieś mi tam czasami e, śmignęła na, na półce i, i ona kosztowała około trzydziestu złotych, także no cena, no raczej chyba jedna z droższych farb, tak mi się wydaje. No ale jest ok, słuchajcie, mi się bardzo podoba, także to tyle, dzięki bardzo za oglądanie i do następnego, cześć!